Skąd w łódce biorą się nieszczelności? Odkręciliśmy dzisiaj tą belkę za pomocą wkrętarki i trwało to 4 sekundy. I teraz możemy zobaczyć, w jakim stanie są te, nazwijmy to, insertami, czy otwory po prostu po polsku. One są lekko z góry nadkruszone i wyłamane, dlatego że tu działają duże siły, ale te trzymają swoje średnice. Jeżeli byłyby szczelnie wkręcone, byłoby wszystko dobrze, tak samo ta przednia, ale zobaczyliśmy, że druga z przodu jest nieszczelna. Zobaczcie dlaczego. Bo ten otwór się wyrobił, zrobił się dużo, dużo za duży, więc woda wchodziła tędy, tędy i do komory. Także metoda naprawy jest taka, żeby to odkręcić, zakleić otwór, wywiercić nowy mały otworek na wiertłem 3 mm, bo wkręt jest piątka, potem wkręcić w niego tego wkręta i wszystko będzie dobrze. Na silikon czy Sikaflex. Faza 2. Oczyścić nasze pole pracy. Możliwości naprawy jest kilka. Ja za pomocą kleju epoksydowego najpierw uzupełnię, zaleję te otworki, dam im wyschnąć, utwardzić się, potem nawiercę to wiertłem 3 i wkręcę w to potem na silikon czy Sikaflex wkręty piątki. Jesteśmy wiele, wiele godzin później i patrzymy na nasz epoksyd. Tada! Dobrze. I mamy nasze już wywiercone otwory. Malutkie, ciaśniutkie w naszych miejscach, gdzie będziemy przykręcać belkę. Czas na wciśnięcie tam silikonu do tych dziurek i przykręcenie belki. Mam nadzieję, że silikon wchodzi i do otworka, i trochę zostaje dookoła. No i co? Dokręcone. Trzeba zakończyć robotę próbą szczelności na nowo, czy szczelne, i powtarzać to co jakiś czas. Dziękuję.